Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Ojciec Dwójki Dzieci. Zapraszam was na Gwinta. Tym razem zagramy sobie z kim? Z Drwalem Rębajło. Cześć, Drwal.
Oh yeah! <laughs> Cześć, cześć ojcze, dzięki wielkie za zaproszenie.
<laughs>
I no co robimy? Chyba gramy, no. Rąbiemy w tego gwinta, nie?
Tak, rąbiemy drewno. <laughs> Jasne.
<laughs> Znaczy ja to jestem casual, nie? Ja to myślę, że ja tu dostanę porząd... siermiężny łomot, ale zobaczymy.
Ja też jestem casual.
<laughs>
No, no zobacz, po siedemnastym levelu mamy.
Ej, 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 ej!
Casuale.
To nie jest przypadek.
Ja mało grałem.
To nie może być przypadek.
Jasne.
Okej, co by teraz tutaj? Hmm.
Skelligen.
No skoro... Nie. Nie ma to jak ci brodacze, nie?
Zgadza się.
Hmm. <coughs> Co by tutaj rzucić?
Będzie kolorowo.
No i będzie, będzie. No. Całkiem, całkiem ciekawie się to zapowiada. Ja się trochę zastanawiam teraz, co by tutaj... Chyba to wyrzucę. Okej.
Ja... Ja mam bardzo ciekawe karty. Bardzo dziwne. Jeszcze, jeszcze nie miałem takich kart teraz. W tym momencie gry.
Tak?
Mhm.
<laughs> To może być ciekawie, nie? Może być...
Tak.
Zobaczymy, jak to się potoczy. Okej. Dobra. Na początek. Nie! <laughs> Wiedziałem, że coś takiego będzie. Dobra.
Bardzo dobry początek.
To świetny, doskonały początek. <laughs> Hmm.
A co tam mamy?
Teraz trzeba z grubej rury.
Uuu. O ty śmieszku.
<laughs> Show me what you got. <laughs>
<laughs> Te.
No, elfy, ja się zawsze boję gry z elfami. Zawsze, zawsze myślę, kurde, co one tam mają, nie? Ale mają takie sztuczki właśnie wszystkie. Aha.
O, brzydko.
O, poszło. Rozeszło się po łokciach, nie?
Bardzo brzydko. Bardzo brzydko.
Hmm. <laughs> Kurczę, mam tu sporo rzeczy do zrobienia.
Hmm.
Ale ten smok trochę mi teraz przeszkodzi.
Hmm.
No smok ma...
No sam sobie go wystawiłeś.
To jest, to jest miecz obosieczny ten smok, nie? Okej, okej. <laughs> No dobra.
Śmierci tańcz!
Nigdy nie wiem, co ta babka mówi. Czy ona mówi śmierć i śmieje się i tańcz?
Właśnie nie wiem. Śmie- ś- ś- tak, śmierć i tańcz.
Czy śmierć się i tańcz? Nie mam pojęcia.
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Śmierć i tańcz?
Nie wiem. A może śmierć i tańcz?
No właśnie, no nie wiem, nie wiem.
<laughs> Uuu.
Uwaga, uwaga. No ja.
Bardzo ładnie.
Te babki widzę ostro, ostro.
Tak.
<coughs>
Cwaniaczku jeden.
Co by tutaj zrobić fajnego?
<laughs>
Co mógłbyś mieć?
Takie tam. Takie słabe rzeczy, słuchaj. To jest, to jest talia eksperymentalna. E, <laughs> ja tu mam, ja tu mam same słabe karty.
Okej.
<laughs> Spokojnie, rzucaj co tam chcesz. Rzuć coś fajnego.
Okej. Tak, cwaniaczku.
<laughs>
Dobra, zobaczymy.
A, a. Dobrze, to, to było dobre zagranie.
Liczyłem, że tak powiesz.
Liczyłem, że to, <laughs> ich teksty są fajne.
<laughs> Mi też się to podobało.
Okej, okej. Dobra, co teraz? Hmm. Ja może tak.
Chcesz płacić w złocie, to zapłacisz krwią.
A co to, co to w ogóle jest?
To są piraci. <laughs> Piraci z wysp.
Okej.
Wszystkich nas czeka śmierć.
O, o nie, nie, znowu pułapka. Ja muszę coś zrobić, żeby tę pułapkę, żeby nie wpaść w pułapkę pułapki.
No. Zgadza się.
<laughs> Może odwrócę to.
A, to taka talia cwaniaczku.
No, dostał, dostał w czambo.
Cwaniaczek.
Ha. Hmm. Ha, ha, ha.
No.
No tak się zastanawiam, wiesz, muszę mi dać sekundę.
No mistrzyni wiedzy.
<laughs> To jest ważna rzecz. Dobra, okej, jest. Myślę, że, że mogę na tym coś ugrać.
Mówisz?
<coughs> Mhm.
Wszystkich nas czeka śmierć.
A może nie? Może jednak nie. Nie, no znowu to.
Oj tam.
Uuu.
Nic takiego strasznego.
Uuu. Jest dobra. Muszę minimalizować straty.
<laughs>
<laughs> Siedzę i płaczę. <laughs> Oj, elfy.
Oj tam zaraz.
Elfy są dobre, nie?
Zaraz tam płakać.
<laughs>
Yy, słuchaj. Śmieszku.
Co mi chcesz powiedzieć?
Chcę powiedzieć, że może zrobimy...
Co tam, co tam dla mnie masz?
Hmm. A, rzucamy to.
Wkrótce nadejdzie burza, lecz póki co korzystajmy z pogody.
Okej. Niech będzie. Ajajaj, ajajaj.
Dokładnie.
Ha.
Liczyłem, że tak powiesz.
Liczyłem, że tak powiesz. Dobra.
<laughs>
<coughs> Teraz czas na chłodną kalkulację. <coughs> Hmm.
Z zysku strat.
Tak jest, tak jest.
No, jak to się, jak to wyjdzie? No pięknie. Ale ślicznie. Ja już może podziękuję.
No to... Dobra, niech będzie.
Pierwsza tura nie poszła mi najlepiej.
Okej.
Ale to dopiero początek, dopiero się rozkręcamy, nie?
Zgadza się.
Okej, co to jest? Co to się dzieje? Hmm. Całkiem ciekawe rzeczy.
Pozwól oponentowi rozpocząć. Proszę, ale proszę bardzo.
O, dziękuję, dziękuję. <laughs>
Okej. Hmm.
Łatwe jak lęba z masłem.
Łatwe jak lęba z masłem. O ja, on za sześć wali.
Zgadza się. Tylko.
Ty tylko, ty tylko sześć. Specjalnie dla państwa dzisiaj, tylko sześć obrażeń.
Tylko sześć tam. No to, to tylko taki słaby.
<laughs> Dobra, róbmy tak.
Słaba jednostka, tak.
Ojejku, najgorzej. Mógł rzucić wszystko, a rzucił jego.
Tak.
<laughs> Hmm.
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 Twoje sztuczki cię nie ocalą, dła!
Hmm.
Może tak?
Okej. To my zróbmy tak.
Klnę się na honor!
Co to miało znaczyć?
Co, to nie mogę dobrać karty?
Lol?
O dziwne, czemu on nie dobrał karty? C D Projekt Red, macie błąd. <laughs>
<laughs> Dobre.
Wykryliśmy błąd na wizji. <laughs>
Tak.
Ej nie, poważnie, czemu on tego... Dobierz jedną kartę? No jak to?
No proste, no.
Mam dziesięć kart w talii i mam jeszcze jedną na ręce. To jest coś nie tak.
Okej.
To jest, <laughs> to jest coś nie tak.
Okay. Jasne.
Zepsuliście sparinga. C D Projekt, no. <laughs>
Lepiej od razu się poddaj.
Ja.
Dobra, już to przegrałem, nie? <laughs> Oj, oj, oj.
Dam ci boosta.
Oj, oj, dzięki.
Proszę bardzo.
<laughs> Wow, wow. Hmm.
Hmm.
Osiem. No, niewiele mi pomoże ten ból.
Nienawidzę potań.
Niewiele mi pomoże.
Ale mnie spalił.
No. Poszło spalenie.
Jaki?
Aha, armacja, no to jest fajne. Ale kurczę, czemu ten sparinga nie zadziałał?
Jaki?
Ja nie wiem, nie? Może on na fotokarty nie działa, tylko zapomnieli dopisać.
Powiem ci...
No.
Hmm, powiem...
Dobra, jeden zero dla ojca.
<laughs> No ale
Uznaję niczego.
Niecne elfy.
jesteś, jesteś pewien?
Co to, co to? Co on jeszcze... On w złote bije?
Tak. A jak?
Ja nie wiedziałem tego. Ej, dobry gościu, dobry.
No. Iorweth jest bardzo dobry.
Ca cholernie celny jak na gościa z jednym okiem.
Polecam.
<laughs>
<laughs> Zgadza się, dokładnie tak.
Okej, okej. Dobra, jeszcze raz. No ja klasycznie, nie?
O Jezu, pogodynka?
Coś takiego, nie? Mniej więcej.
Proszę. <laughs> Nie lubię.
<laughs> Please.
Tak.
Okej. Hmm. Co by tutaj? Hmm. Taka pogodynka, że tutaj coś z tą pogodą słabo. Okej, to zamienimy. Ojejku. <laughs> Było wziąć Dagona. <laughs>
Hmm.
Okej, zobaczymy, jak to wyjdzie, nie?
Mhm. Ajajaj, farciarzu jeden.
Co się stało?
No nic.
Nic, nic. Wszystko okej. Ja może tak. Na dobry początek. <coughs>
Idziemy.
A py.
Poszło. Dobry wybór. Hmm. Hmm, Może tyle.
O ty śmieszku jeden.
Witam. <laughs> Dzień dobry. Aj, zepsuł. Nie, ojejku, misplay. Nieważne, nieważne. Zaplanowane. <laughs> Wszystko zaplanowane. Ojejku, dobra, można. Oj, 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 oj. Ktoś czuje, że będę żałował tego.
Co się stało?
Nie, nieważne. Nie będę nic mówił.
<laughs> Się zastanawiam.
Co tam? Co tam ten ojciec trzyma na w zanadrzu?
Jesteś pewien?
A, Priscilla.
Ja bym to zrobiła inaczej.
Pris Priscilla.
Tak.
Ciężkie wybory, uwaga. A, muszę nabić dwudziesty poziom. Wiesz, że na dwudziestym poziomie ponoć się dostaje tą atrapę.
Spokojnie.
Spokojnie, spokojnie.
Na dwudziestym poziomie się dostaje atrapę?
A, hmm.
Tak na stałe?
No ponoć tak, nie? Tak ludzie na, na fejsie, na grupie pisali, nie? Że o, na dwudziestym poziomie dostanę atrapę, będę fajny, nie? Kto wie? Ja czekam aż, czekam aż wbiję dwudziesty poziom, nie? Bo ja nie mam atrapy jeszcze.
Mhm.
Oj, oj, oj! Hmm. <coughs>
Mhm.
Ha. Co by tu zrobić teraz? Czym by tu przeciwdziałać? No nic, rzucimy to.
Chcesz mnie połaskotać?
O ty cwaniaczku.
Dzień dobry.
Hmm. To może tak śmieszko.
Jesteś pewien? Ja bym to zrobiła inaczej.
Zabijałem za mniej.
Kerbeński setnik. Ojej, ból! O, ojej, oj.
Co tam?
No. To było dobre. To było dobre, muszę przyznać, nie?
Będzie, ale urwał! <laughs> Ale to było dobre.
Ale urwa.
Tak. Dobra.
<laughs>
No jak?
Jejku. Hmm, może być ciężko.
<laughs>
<laughs> Ktoś tam podpowiada. Nie podpowiadaj!
Tak, młody, młody podpowiada, dokładnie.
<laughs> Może tak.
No świetnie to zrobiłeś.
<coughs>
Powiem ci, że jeszcze lepiej to zrobiłeś niż myślałem.
Nie rób tego. <laughs> To, to it.
Eee, wiesz co?
Co ty tam dla mnie trzymasz? Geralt, Art! Yeah. Nie, nie, jeszcze nie. Okej. Ha! Hmm.
A co tu się stało?
<laughs> Hmm. <laughs> A może tak.
Jestem smutkiem.
Jakie to przyjemne było, co?
A, trochę mnie przy, przy, przysmażyło mnie trochę.
Trosze, troszeczku, ale...
Ogrzało. Tro, troszkę ogrzało.
Wiesz co? Mam pewien pomysł.
Co ty tam masz?
Nie boję się.
Oj, oj, oj. Księciunio.
Aj, nie udało się, kurna. No tak, nic.
A co chciałeś robić? <laughs> Nie, nic, nic.
A co, co z tym robisz? Po co tą iryskę rzuciłeś?
<laughs> A tak jakoś. <laughs> Spoko, spoko. <laughs> Ja nie mogę.
Dlaczego tego nie zrobiłeś? Dlaczego jej nie rozwaliłeś teraz? Właśnie o tym mówiłem.
Ojejku.
<laughs> Okej.
<coughs> A może to ja, następna tura będzie moja. Cały piękny plan poszedł się <laughs> paść.
Zgadza się. <laughs> Tak.
Ojejku, dostałem mega potwora. Coś teraz dzieje. Aha.
Dostałeś boosta za to, że zeszła z...
Aha. Mega. Nie, ja... Stary, jakie ja karty dostałem teraz. <laughs>
To, to źle czy dobrze?
Ja...
<laughs> Ten, ten złowieszczy śmiech?
Uwaga, uwaga, uwaga. To jest śmiech przez łzy. Uwaga.
Nie, dobra, zaraz zobaczymy.
<clears throat> Zaraz ci, zaraz ci ich zaprezentuję.
Zobaczymy, graj. <laughs> O!
Jeden. <laughs> Ojejku. Uwaga.
Losowanie widzę, że było przychylne dla ciebie.
Widzę, widzę ostro, ostro, ale zaraz ci pokażę drugiego. <laughs> Ja.
No dobrze, a ja ci pokażę tak.
Powiedz, że żartujesz.
O panie.
Teraz patrz, jakiego, bo, jakiego bossa dostałem, nie? Słuchaj, słuchaj, ta gra mnie lubi. Ta gra jest, słuchaj. <laughs>
<laughs> Dlatego mglaków się w ogóle nie używa.
Ojejku, nie wiem.
Właśnie dla takich, dla takich chwil mglaków się nie używa.
Słuchaj, szansa, że dostajesz w rozdaniu dwie karty i to są dwa mglaki, <laughs> to jest po prostu, nie wiem, nie wiem jaki jest procent szansy na to, nie?
<laughs> Ładnie, ładnie, bardzo ładnie.
O nie. Ojejku. <laughs> A chciałem chociaż jedną potyczkę wygrać, chociaż pół partii.
Słuchaj, ty... Ta.
<laughs> Nie będzie mi dziś dane. Mm, mm. Hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm.
O ty śmieszku. Jak mogłeś mi to zrobić?
Musiałem, wybacz. Cały czas, nie chciałem tego robić, ale zmusili mnie.
Mm.
<laughs> Zmusili.
Zmusili. Dobra, słuchaj, to ja robię tak.
Coś czuję, że zaraz, zaraz tak zostanę, tak, tak, wiecie, jakiś taki zgnieciony robak na ziemi i jak jeszcze go tak, tak butem, nie? <clears throat> To zaraz tak będzie ze mną.
<laughs>
<laughs> On już nie żyje, zostaw go! <laughs>
Tak.
Nie kopie się leżącego, nie?
Dobra.
Oj, Siri, no to jest, ona jest dobra.
Czy ja wiem?
Dostałem tego nerfa, ale, ale moim zdaniem sprawiedliwie. Nie? Wtedy to było w szyku. No, na wejście było, jak było osiem, to było sprawiedliwe.
No dostała, dostała, fakt. Dostała tego nerfa. A ty jesteś cwaniaczek pogodowy.
Hehehe. Ojejku, żebyś ty wiedział, co ja mam na ręce. <laughs>
<laughs>
To jest, nie, to jest, to jest po prostu... Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać.
Mhm.
<laughs>
Tak się zastanawiam. Tak się zastanawiam. W sumie.
Jest wojna, to muszą być.
Oj, oj, oj.
Tak. To po pierwsze.
Co on tam, co on tam teraz wrzuci?
Hmm. Czym by cię tutaj
Co on tam teraz wrzuci? <laughs> A jeszcze mocniej, jeszcze!
przy, przytyrać trochę?
Jeszcze się rusza!
A może tak?
<laughs> Uuu. No to było dobre, to było dobre, nie powiem.
O jest.
To było dobre, nie powiem.
Tak.
Ja chciałbym mieć jeszcze jakąś nadzieję w tej grze, ale moja ostatnia karta, ona miała być użyta wcześniej, ale niestety nie mogłem.
Co, co to jest? No rzucaj, rzucaj.
No dobra. No. <laughs> Benz.
Ale skaszaniłeś.
Benz.
Wiesz, jak skaszaniłeś?
Tyle.
Ile, ile to zajmowało, zabierało życia? Cztery?
No.
Czemu nie zabiłeś Okwista, tak by the way?
Mówisz tak, jakbym miał szansę to wygrać jeszcze. <laughs>
Nie, mówię tak, że zawsze miałem taki nawyk, że jak Okwist się regeneruje, to ci od razu dam ten.
Tak, Ogwist, ale on jest fajny ten Ogwist, słuchaj.
No, no właśnie.
Ostatnio go często widzę właśnie go ostatnio w grach, nie?
I właśnie pa pa pamiętaj o tym, żeby tego całego Okwista y, kilować.
Jest, jest spoko.
Za...
Zawsze go ubić, nie?
Tak, zanim on się ten.
Tak, tak, zanim się, się wszystko zrobi, nie? No tak, to jest racja. No skubany ma fajny efekt, że wraca do ręki, to jest dobre.
Dokładnie. Nawet, nawet jak ten. Y... Tutaj akurat nic nie zrobię. Tutaj rzucimy sobie tylko tak. Masz mglaki ci.
No i dziękuję.
Proszę.
<laughs> Przynajmniej tak jest, w prezencie.
W prezencie. <laughs> Co jeszcze dostał damage'em?
Jeszcze został, jeszcze. Wrzucił ten blaki tylko po to, żeby mi jeszcze <laughs> walnąć.
Jakie to...
To już jest perfidne.
Tak. Dobra, dziękuję.
<laughs> Uuu, siermiężny baty od ojca.
Dziękuję.
<laughs> Lepiej od ojca niż od matki. <laughs>
Tak, ojcowskiego przez kolano.
Uuu. Oj, oj, oj.
Dobrze było.
O, przynajmniej było dużo śmiechu, nie?
Tak, tak. Okej.
Dobra.
Okay. Mam nadzieję, że podobał się wam meczyk. Jeżeli chcecie zobaczyć drugą część u Drwala, wbijcie do niego na kanał. Popatrzcie, ma, może wam się spodoba ten kanał. Serdecznie zapraszam, link w opisie. Dziękuję, zostawcie łapkę w górę, w dół, w bok. Jak tam sobie życzycie. <laughs> Cześć Drwalu.
A, dzięki wielkie ojciec za grę.
Do następnego. Dzięki, dzięki, było bekowo.
Dzięki wielkie i trzymajcie się, cześć.
Jojo, papa. Pa.